Cześć, tu Marcin, wy jesteście na kanale Moto LAB, my jesteśmy w Szwecji, gdzie testujemy dla Was opony całoroczne i nie tylko, ale bohaterem dzisiejszego odcinka będzie nowość. Opona, którą poznaliśmy przed premierą, opona, którą przetestowaliśmy na suchej, na mokrej nawierzchni oraz oczywiście tutaj na śniegu i uważam, że opona, która zasługuje na oddzielny odcinek. Dzisiaj, moi drodzy, zobaczycie film z oponą UNIROYAL AllSeasonExpert 3. Czołóweczka. Oczywiście Moto LAB nie byłby Motolabem, jakbyśmy nie zaczęli od tego, jak opona UNIROYAL wygląda. Oczywiście jest to opona kierunkowa. Pierwsza rzecz, która mocno zwraca uwagę, to bardzo szeroki środkowy kanał obwodowy. Oczywiście każda opona UNIROYAL to jest to opona deszczowa. Na każdej oponie na ściance bocznej znajdziecie napis The Rain Tire. Właśnie UNIROYAL zawsze jest ekspertem od tych mokrych nawierzchni. Cały czas będę Was zapraszał do naszego wielkiego testu opon całorocznych, bo jeżeli chodzi o właściwości na mokrej nawierzchni, to ta opona okazała się absolutnie genialna. Wracając do tego, jak wygląda. Oczywiście jest to bieżnik kierunkowy. Mamy tutaj dużą ilość lameli tak zwanych letnich, czyli nie są to lamele zygzakowate, są to lamele proste, które nacinają klocki bieżnika pod różnym kątem. Tak jak w każdej oponie UNIROYAL mamy tutaj technologię skóry rekina, czyli wypustki, które przyspieszają opróżnianie wody z kanałów. Dodatkowo mamy tutaj bardzo miękką mieszankę. Taka mieszanka świetnie sprawdza się oczywiście na wodzie, ale też w zimowych warunkach. Jak na owe czasy dosyć wysoki bieżnik, to z jednej strony oczywiście wydłuża żywotność opony, ale też może wpływać na jej czucie. Ale o czuciu będę opowiadał później. My już troszkę na tej oponie pojeździliśmy, ale z racji, że jest to odcinek dedykowany, to zapraszam Was na tor testowy, gdzie opowiem o tym trochę więcej. Dobrze, moi drodzy, ten element już w historii tego kanału był, bo na tych oponach już po tym torze jeździliśmy. Natomiast, tak jak wspominałem wcześniej, jest to nowy produkt i fajnie by było więcej słów opowiedzieć, a ja będę starał się jeździć zdecydowanie agresywniej. Z testu wiecie, że ta opona świetnie radzi sobie na właśnie takiej nawierzchni. To przed chwilą, to co widzieliście, to jest bardzo mocny punkt tej opony. Przede wszystkim nabieranie prędkości w zakręcie. Zazwyczaj jest tak, że inne opony całoroczne w tym punkcie po prostu robią się podsterowne. Gdy wchodzimy w zakręcie na gaz, auto właściwie wyjeżdża przodem. Tutaj jest bardzo podobnie do tego, co się dzieje w oponach zimowych, czyli po prostu auto przyspiesza w zakręcie. Generalnie to, co powinno Was interesować, to fakt, że te czasy, które udało się tutaj generować na tej oponie, były bardzo zbliżone do czasów na oponie premium zimowej. A to w historii, jeżeli chodzi o opony całoroczne, za często się nie zdarzało. Ja oczywiście teraz sobie pozwalam na więcej, a mogę sobie pozwolić na więcej, dlatego że mam dużo przyczepności na przedniej osi. Dzięki temu mam jak wrzucić samochód w poślizg nadsterowny, ponieważ ta przyczepność na przedniej osi jest duża. Natomiast rzeczywiście jest tak, że muszę się postarać. Ten poślizg nie przychodzi sam naturalnie. Muszę albo przyhamować, albo zdjąć nogę z gazu i jeszcze myślę, że na kilku zakrętach Wam pokażę, jak to działa. Nabieranie prędkości jest absolutnie kapitalne, mocne dohamowanie, spora prędkość w szczycie. Zobaczymy, czy uda mi się teraz wywołać nadsterowność. Przy mniejszej prędkości jest to bardzo trudne. I to jest zakręt, który pokazuje największą różnicę, jeżeli chodzi o przyczepność do innych opon. Tutaj zdecydowanie dało się jechać szybciej, a szybciej oznacza, że po prostu przyczepność była większa. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda ruszanie na tak przygotowanym torze. Jedynka, jakieś 2,5 tysiąca obrotów. Oczywiście systemy wyłączone i w mojej ocenie, jak na oponę całoroczną, to jest absolutna umiejętność wygrzebywania się z takiej nawierzchni. To jest niesamowite, jak bardzo mocno technologia skoczyła przy oponach całorocznych. Kilka lat temu, gdy zaczynałem ten kanał, opony całoroczne były ciekawostką. Były dla jakiegoś bardzo niewielkiego promilu społeczności, którzy rzeczywiście jeżdżą mało i potrzebują jakiejś opony do samochodu. Teraz się okazuje, że przy nowych technologiach da się zrobić oponę, która na śniegu zachowuje się właściwie jak opona zimowa, a latem pozwala na przejechanie dłuższego dystansu. Oczywiście zawsze powtarzam w moich materiałach, że opona całoroczna jest pewnym kompromisem i jeżeli robicie dużo kilometrów albo macie dynamiczny styl jazdy, to opona całoroczna po prostu nie jest dla Was. Ale jeżeli po prostu macie samochód o mniejszej mocy, bądź po prostu nie korzystacie z mocy swojego auta, wasz przebieg jest, nazwijmy to, umiarkowany, to opona całoroczna oczywiście się broni. Jeżeli macie wymieniać opony z racji wieku, a nie zużycia, no to wtedy zazwyczaj opona całoroczna jest dla Was. Ale wróćmy może z ogółu do szczegółu, czyli skupmy się na tym, co się dzieje tutaj, jeżeli chodzi o trakcję opon UNIROYAL, które są, tak jak już podkreślałem na początku, nowością. Ja teraz bawię się jazdą, wrzucam samochód z zakrętu w zakręt i to, co jest ważne do podkreślenia, bo mieliśmy okazję tutaj na tym torze jeździć na różnych oponach, były opony budżetowe, które po prostu z natury były nadsterowne, niezależnie z jaką prędkością wjechałem w zakręt, co zrobiłem z hamulcem, tył wyprzedzał przód. Tutaj jest tak, że ta nadsterowność wynika z jednej strony z mojej techniki jazdy, ale też z dużo większej prędkości, którą na tych oponach jestem w stanie generować. Moi drodzy, oczywiście jesteśmy w takim miejscu, gdzie będziemy korzystać ze wszystkich tutaj możliwości, czyli teraz wjeżdżamy na szeroki tor, który służy do różnych celów, ale między innymi do sprawdzania przyspieszania i hamowania. Więc ja też to uczynię. Ustawiamy się na idealnym śniegu. Jedynka, 2,5 tysiąca obrotów. Kontrola trakcji wyłączona i ruszamy. Drugi bieg na liczniku jest około 60, oczywiście jest to na napędzanej osi. Około mamy już 100 i teraz mocne hamowanie. Pasy się nam ściągnęły. Przyspieszanie, tak jak już mówiłem wcześniej, moim zdaniem zbliżone do opony zimowej, ale Was pewnie interesują konkretne liczby, konkretne wyniki, więc raz jeszcze przypomnę, że ta opona jest bohaterem naszego wielkiego testu opon całorocznych. I w tym teście, do którego Was zapraszam, możecie sprawdzić z jednej strony konkretną drogę hamowania, ale też jak ta opona UNIROYAL poradziła sobie z innymi 9 pozycjami.
Moi drodzy, obiekt testowy obiektem testowym, ale wy pewnie chcielibyście zobaczyć, jak te opony poradzą sobie w takim normalnym ruchu miejskim, dlatego też wyjeżdżamy z ośrodka testowego, sprawdzimy je na drodze. No tutaj, jeżeli chodzi o asfalt, czysty asfalt może być ciężko. Zazwyczaj będzie to śnieg, ewentualnie asfalt z plamami śniegu, jeżeli mogę tak powiedzieć, i na pewno sporo lodu. Czyli takie warunki, gdzie teoretycznie opony całoroczne nie czują się najlepiej, ale to jest Motolab i tutaj zawsze testujemy w tych najtrudniejszych możliwych warunkach. I tak jak mówiłem, droga jest tutaj częściowo pokryta lodem. Mamy takie wyczyszczone tylko jakby kolejny asfaltowe. Możemy chwilę porozmawiać o głośności. Oczywiście nie mam zamiaru tutaj jechać z prędkościami ponad ograniczeniami. Teraz jadę 70 na godzinę. My jesteśmy tutaj przyzwyczajeni, od tygodnia jeździmy na oponach okolcowanych. Na tych oponach oczywiście jest dużo ciszej. Słychać pracę, ale też trzeba mieć na uwadze, że tutaj asfalt jest delikatnie inny niż ten, który mamy w Polsce. Jest dużo bardziej kamienisty. Mi przypomina taką nawierzchnię toru Kielce, szczególnie w tej dolnej części. Jest to też nawierzchnia dosyć śliska, ale bardziej trwała, więc pewnie dlatego jest stosowana tutaj. Cały czas prędkość w okolicach 70 km na godzinę. Pozwolę sobie zjechać z utartej kolejny. Nic groźnego się nie dzieje. Spróbujemy przyhamować jednym kołem, będąc na asfalcie, drugim na lodzie. Uwaga. Z wytracaniem prędkości absolutnie nie ma problemu. Tak jak widzieliście, nie było żadnych niepotrzebnych ruchów na kierownicy, było po prostu bezpiecznie. Dookoła mamy piękne widoki, więc odejdę chwilę od tematu opony, bo już w tym materiale wspominałem o tym, ale ogromne chapeau bas dla inżynierów, którzy projektowali te opony, bo coś, co jeszcze kilka lat temu wydawało się niemożliwe, czyli stworzenie opony, która poradzi sobie, teraz mamy minus 12 stopni, w takich warunkach oraz w warunkach letnich wydawało się, że jest to niemożliwe. Teraz okazuje się, że na północy Szwecji można w zimę podróżować na oponach całorocznych i właściwie czujemy się, jadąc w ramach przepisów, zupełnie bezpiecznie. Zanim zjedziemy z utartego szlaku, bo chciałbym też pokazać Wam, jak ta opona sprawuje się na bocznych drogach, to raz jeszcze spróbujemy zahamować jednym kołem, wjeżdżając na lód.
Delikatna korekta na kierownicy, ale chyba zgodzicie się ze mną, że raczej nic groźnego. Moi drodzy, jeżeli trafiliście na ten materiał nie widząc poprzednich, to bardzo mocno zapraszam Was do przede wszystkim wielkiego testu opon całorocznych, gdzie ta opona była bohaterem. Możecie zobaczyć konkretne wyniki, na przykład droga hamowania, przeciążenia w zakręcie i inne interesujące fakty. Przede wszystkim w porównaniu z innymi również produktami premium. Dodatkowo zapraszam Was do blind testów, czyli testów, które wykonaliśmy na Kontidromie, na nawierzchni suchej, mokrej oraz oczywiście tutaj na śniegu. A my za chwilę zjeżdżamy z asfaltu, o ile mogę go tak nazwać, i zobaczymy, jak ta opona poradzi sobie w warunkach takich mocno pozamiejskich. No to zjeżdżamy z utartego szlaku. Droga mocno ośnieżona. Zobaczymy, czy będą też jakieś fragmenty pod górę. Droga przypomina trochę trasę rajdu Szwecji. Właściwie jadąc te 60 km na godzinę absolutnie nie czuję, jakbym jechał na oponach całorocznych. Zupełnie przy tej prędkości moje odczucia są podobne do opony po prostu zimowej. Mocniej przyhamujemy. Ten element widzieliście już z toru testowego. Tutaj w tych warunkach bardziej naturalnych absolutnie też nic się nie zmienia, czyli jest po prostu dobrze. 60 km na godzinę, wjedziemy w zakręt, nie pojawia się podsterowność, nadsterowność. Wszystko jest tak, jak należy. Często w językach skandynawskich śnieg ma bardzo dużo określeń i dzisiaj taki śnieg jest, powiedziałbym, sypki. Jest w okolicach minus 12, nawet minus 15 stopni. Teraz pokazuje mi termometr. I dlaczego o tym mówię? A to dlatego, że w zależności od tego, po jakim śniegu jeździmy, to różne technologie, różne części opony na takim śniegu generują trakcję. Bo jeżeli mamy taki twardy śnieg, to do gry bardziej wchodzą lamele. Jeżeli śnieg jest miękki, wtedy pojawia się zjawisko adhezji. Śnieg do śniegu się klei, ale żeby się kleił, to muszą być szerokie rowki, szerokie kieszenie, gdzie ten śnieg może się po prostu umieścić i dzięki temu przytrzymać, przykleić do podłoża. Przed nami jest większe wzniesienie. Podjadę w miejsce, gdzie się zaczyna i zobaczymy, czy tutaj będziemy mieli jakikolwiek problem z ruszeniem. Około 2000 obrotów. Oczywiście było jakieś boksowanie, ale bez najmniejszego problemu wjeżdżamy pod samą górę. Moi drodzy, wiem, że często na ekranie ciężko jest określić, czy górka jest górką i jeżeli już jest, no to jaki jest jej kąt. Więc mam poziomicę i po prostu to sprawdzimy. Proszę bardzo.
Jest około 9 stopni. W tym momencie chciałbym też odpowiedzieć na pytanie, dla kogo jest opona UNIROYAL AllSeasonExpert 3. Przede wszystkim jest to opona dla osób, które mają umiarkowany roczny przebieg. Swoje samochody użytkują w warunkach, gdzie jest dużo wody. Chcą też mieć pewność, że opona poradzi sobie w warunkach śniegowych. Mam nadzieję, że w tym materiale udało się pokazać właśnie, jak w tych warunkach ta opona się sprawuje. Zapraszam Was również z tego miejsca do wielkiego testu opon całorocznych, który wykonaliśmy. Tam możecie zobaczyć dokładne dane w porównaniu do innych, również topowych modeli. No i cóż, pamiętajcie, że z kodem rabatowym MOTOLAB opony UNIROYAL możecie kupić w sklepie Inter Cars taniej. Jak to zrobić, znajdziecie w opisie filmu oraz w pierwszym komentarzu. Ja z tego miejsca będę się z Wami żegnał. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!